Cześć, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić materiał, w którym będziemy smarować switche. Tak więc bez zbędnego przedłużania, jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam. Zacznijmy od tego, co nam będzie potrzebne do smarowania. Smar, jaki sobie wybierzemy, w tym przypadku smar silikonowy z teflonem. Switche, w moim przypadku są to Gatherony żółte, nożyczki do otwierania switchy, pędzelek mały, którym będziemy smarować oraz urządzenie, które nazywa się stem holder. Jest to chwytak. Nie jest on niezbędny, ale ułatwi nam smarowanie trzpienia. W pierwszej kolejności należy otworzyć przełącznik. Do tego celu użyjemy małych nożyczek. Żeby rozebrać go na czynniki pierwsze, należy podważyć zatrzaski z jednej i z drugiej strony. Switch składa się z górnej pokrywy, trzpienia, małej sprężynki oraz dolnej podstawy. I teraz przechodzimy już do smarowania. Nabieramy niewielką ilość smaru na pędzelek. Naprawdę niedużo. Zasada jest taka, że mniej znaczy więcej, tak żeby switcha nie przelubować. Zaczynamy od podstawy. Należy nasmarować boki, po których chodzi trzpień, z jednej i z drugiej strony. Smarujemy dokładnie, tak żeby nie było dużych pozostałości smaru. Dodatkowo w środku. Możemy też nasmarować podstawę. Nadmiar smaru możemy zdjąć. Następnie bierzemy sprężynkę I trochę większą ilością smaru nakładamy równomiernie na końcówkę od zewnątrz, jak i od wewnątrz. Tutaj większa ilość smaru nie przeszkadza, jest nawet wskazana. Gdy nasmarujemy jeden koniec, możemy ją nałożyć na swoje miejsce i to samo możemy zrobić z drugą końcówką.
'Cause those hazard lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high. When I'm with you, when I'm with
Gdy mamy nasmarowaną sprężynkę, możemy wziąć trzpień. W tym celu posłużę się tym małym chwytakiem. Za górną część można go złapać, co nam ułatwi samo smarowanie. Tutaj niewielką ilością smaru rozprowadzamy dokładnie po wszystkich bokach, pamiętając, aby nasmarować wszystkie punkty tarcia, łącznie z nóżkami.
'Cause those hazard lights can't stop me.
Smarujemy też końcówkę, tą, która wchodzi w sprężynę.
Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from this high.
I nasmarowany trzpień nakładamy na sprężynkę. Teraz czas wziąć się za górną pokrywę. Smarujemy od wewnątrz miejsca, w których trzpień styka się z tą pokrywą.
I w ten oto sposób mamy nasmarowany jeden przełącznik. Należy go tylko złożyć i gotowe. Posłuchajcie, jak brzmi switch stokowy i nasmarowany. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.